Każdy z nas chce pić zdrową wodę, a w sklepach półki uginają się od butelek. Ale czy wiesz, że kaliska woda z kranu jest równie wartościowa, a nawet zdrowsza? Ta woda pochodzi z głębinowych źródeł Kalisza, a jej jakość jest sprawdzana każdego dnia. Dzięki temu, że pobierana jest z naturalnych zasobów głębinowych ujęć czwartorzędowych i jurajskich, pozostaje czysta i wolna od chemikaliów. Woda z kranu przechodzi przez filtrację, oczyszczana jest z nadmiaru związków żelaza i manganu, a dezynfekcja promieniami U V sprawia, że jest całkowicie bezpieczna do picia, bez smaku i zapachu chloru. A czy wiedziałeś, że ta woda dostarcza Twojemu organizmowi niezbędnych mikro i makroelementów? Wapń, magnez, potas to tylko kilka z nich. Wypijając litr wody pokrywasz nawet dwanaście procent dziennego zapotrzebowania na wapń. Kupując wodę butelkowaną, zużywamy ogromne ilości plastiku, który zalega na wysypiskach i zanieczyszcza środowisko. Wybierając wodę z kranu, nie tylko oszczędzasz, ale i dbasz o planetę. Nasza woda z kranu jest bezpieczna, zdrowa i dostępna od ręki. Bez zbędnych opakowań i dodatkowych kosztów. Oszczędzasz, chronisz środowisko i masz zdrową wodę każdego dnia.